Cześć Wataho! Z tego bieszczadzkiego, dzikiego miejsca. Nagrywam kolejny dzień kreacji błogostanem. I tak sobie pomyślałam, skoro kreujemy błogostanem, skoro cały czas mówię o tym, jak kreować, skupiając się na tym, co jest, a nie na tym, czego nie ma, to w końcu konkretnie wyłuskam z tego całego okresu czasu jakieś efekty w materii, które właśnie się wydarzyły. I takim pierwszym efektem, który może nie jest ugęszczony, ale dla mnie jest bardzo widoczny i absolutnie bardzo cenny po tym całym, całym okresie czasu, to to, że zaczęłam zdecydowanie szybciej rejestrować momenty, kiedy jestem w oporze, czyli nie rozluźniam się w swojej autentyczności, czyli innymi słowy nie ma tej obecności, bo przejmuje naszą uwagę umysł i dlatego mówię rozgaszczam, bo, bo to uznanie tego, przyjęcie powoduje przepływ i wtedy zupełnie inaczej mm, faktycznie można płynąć. To, o czym tutaj wiele razy w trakcie y, różnych y, szkoleń, warsztatów i tak dalej, o tym się mówi, o płynięciu, tak? Więc praktycznie to tak wygląda. O tych momentach, żeby pamiętać, że coś nas spina. No ale dobra, kreacja. <clears throat> Pierwszą rzeczą, która przychodzi mi do głowy, to w tym, w tym okresie puściłam bardzo spontanicznie intencję, że chciałabym być na żaglach. I w zasadzie na drugi dzień, powiedziałam to na głos, mm, tak, i w zasadzie na drugi dzień e, okazało się, że znajomy na LinkedInie opublikował taką opcję, że on organizuje warsztaty, w sensie wyjazd, kto ma jakiś temat, żeby dołączyć do, do rejsu. Ale co ciekawe, pomimo że weszła mi w przestrzeń ta propozycja i ta możliwość, ja z tego nie skorzystałam. I to jest też cenne dla mnie właśnie w kontekście tego, żeby sprawdzać, o co tak naprawdę nam chodzi. Bo gdy sobie to wyobraziłam, okazało się, że tak naprawdę mm, chodziło mi o coś innego, a nie stricte taką wizję. To chodzi o pewne jakości, o energię, którą ty chcesz się otaczać. To, o czym myślisz, to do czego dążysz. I tutaj e, wtedy to po prostu jeszcze zweryfikowałam. Mm, I jednak podziękowałam za taką opcję i wtedy nadarzyła się kolejna. Została otwarta przestrzeń na coś nowego i tu zobaczymy, jak właśnie nowe warsztaty powstaną, chociaż już powstały, bo są przecież jest temat pięciu żywiołów, tańca pięciu żywiołów, już jest na tapecie, już jest ogłoszony w lipcu dwudziestego pierwszego. No ale kolejna rzecz. Inne rzeczy bardzo takie mm, widoczne w materii z mojej perspektywy to na przykład intencja i decyzja, że faktycznie chcę więcej jeździć na rowerze i same, same osoby, które, z którymi mogłabym to robić, same mi weszły propozycje w przestrzeń, żeby z-, m, poznać dłuższe szlaki, dłuższe trasy, rejony, których nie znałam do tej pory.
I na przykład y, mm, prosta bardzo rzecz, ale, z, ale też zauważalna, właśnie jak y, nie widziałam jakiegoś filmu w kinie i stwierdziłam, że w sumie fajnie byłoby to obejrzeć, ale jakoś nie miałam takiej możliwości i nie minęło cały tydzień, bo minęło pięć dni, jak ta propozycja bez mojego zagajania sama weszła w przestrzeń, także że jest ustalona data wspólnego seansu. No i jeszcze jedna rzecz, miałam w tym czasie też wyjazd do Łazów na warsztaty u Marka Tarana i tam przed wyjazdem poszła intencja bycia w pokoju z osobą, z którą <laughs> będę mogła, no, z którą będę rezonowała i z którą razem wzrośniemy, z którą będziemy razem właśnie tak uzupełniać się po to, żeby, żeby wzrosnąć, czy też inaczej, żeby zrzucić to, co nie jest nasze i w końcu, w końcu odświeżyć, odszumić nasze zmysły. No i tak się wydarzyło i to bardzo na takim, ym, takim zaskakującym dla mnie poziomie. Właśnie ta osoba tutaj asystuje mi w tym nagraniu <laughs> i bardzo możliwe, że jakieś inne wideo wspólne właśnie się nadarzy, bo dlatego ym, to było takie cenne, że, żeby tak być wspólnie energetycznie i światopoglądowo, więc myślę, że może coś z tego jeszcze się odsłoni, wyłoni, natomiast puszczam to wolno, tak samo. A i w kontekście jeszcze Łazów, to na przykład przed moją, przed moim wypadem do Łazów pomyślałam sobie, że w drodze powrotnej, chociaż nie byłam autem, tylko byłam pociągiem, byłoby fajnie zobaczyć miejsca mocy. No i tak się wydarzyło, że akurat wracałam autem z dziewczynami i te miejsca mocy, jedno takie odwiedziłyśmy. Co prawda okazało się ono nie do końca miejscem mocy, ale to może jest temat na, <laughs> na inne wideo, bo dobre pytanie padło u nas w naszych wnętrzach, gdzie tak naprawdę jest ta moc. Czy w tym miejscu?
Nas.
Czy gdzie indziej? No właśnie. I, że tak powiem, kto jest najpierw? I gdzie jest to, to zasilanie energetyczne? Więc takie moje spostrzeżenia wyłuskane z przestrzeni po tym czasie kreowania i bycia, bycia obecnym, obecną i skupiania się właśnie na tym, co tej przestrzeni jest. A, ale w ogóle nie powiedziałam chyba właściwie o tym, dlaczego tu jestem. Właśnie, Bieszczady w ogóle. Tak samo byłam, mówiłam, a Bieszczady, a może Sudety. W końcu pojechałam w Świętokrzyskie. <laughs> No i tak się zadziało, że już na drugi dzień byłam w Bieszczadach. I nadal jestem. A co dalej, to się, to się dalej okaże, ale właśnie, czyli, czyli intencja taka, bo, bo, bo zdecydowanie lasy, a już tym bardziej bieszczadzkie, ta przestrzeń, natura, to otulenie tą dzikością, to bardzo ze mną rezonowało, to bardzo do tego gdzieś tam o tym myślałam i faktycznie to czułam, a nawet nie tyle myślałam, bardzo czułam, ale to już wspominałam w filmach innych. I oto jestem. I kreujemy dalej tu i teraz swoją mocą obecności. Pozdrawiamy z tego zielonego miejsca. Pa!
Kasia i głos, przynajmniej jak na razie. Pozdrawiamy.